Cześć kochani, tutaj Afolka, witam Was bardzo serdecznie po długiej przerwie od nagrywania, zwłaszcza <laughs> nagrywania recenzji. Dzisiaj wracam do Was z tak wspaniałym, ogromnym zestawem, największym w kolekcji, jaki mam. To jest Dom Strachów, bądź też Nawiedzony Dom, w zależności od tłumaczenia. Zestaw, który dostałam od firmy LEGO za, w prezencie za udział w LEGO Masters. Bardzo serdecznie za niego dziękuję, bo jest naprawdę genialny. To jest zestaw, który zawiera absolutnie wszystko, czego dorosły afol do szczęścia potrzebuje. I historię związaną oczywiście z samym budynkiem i z tym baronem, który jest właścicielem całej tej rezydencji, i mnóstwo mm, wspomnień z dzieciństwa, bo jest tu mnóstwo easter eggów związanych z zestawami z lat dziewięćdziesiątych, zwłaszcza tutaj właśnie z serii Adventurers czy Alpha Team, zestawami, które z pewnością Wy się bawiliście, ja również w dzieciństwie, więc to dodatkowa taka nostalgia, myślę. W ogóle jeśli chodzi o sposób zbudowania tego modelu, ilość ruchomych elementów czy różnych te- zaawansowanych technik konstrukcyjnych, tutaj naprawdę jest co robić, jest się czym pobawić, oczywiście o tym wszystkim Wam jeszcze później opowiem. I pomyślałam, że z okazji nadchodzącego już niedługo święta Halloween podzielę się nim dziś z Wami, bo naprawdę warto. Zestaw, tak jak nas zapewnia tutaj opakowanie, na dole na pasku widzimy, jest przeznaczony dla osób dorosłych właśnie od osiemnastego roku życia, zawiera trzy tysiące dwieście trzydzieści jeden elementów, naprawdę bardzo dużo. Zawiera również baterię, ona jest potrzebna do tego, żeby zasilić klocek, świecący klocek, ten light brick, co ciekawe tutaj w czerwonym kolorze, to też mój pierwszy taki, bo zazwyczaj były pomarańczowe. No i oprócz oczywiście samej konstrukcji domu, samej tej rezydencji, mamy mnóstwo ciekawych minifigurek. Tutaj mamy przede wszystkim osobę na wózku inwalidzkim, takim szarym, w tym kolorze takiego wózka nie mam, więc się bardzo chciałam go mieć. Mamy również trochę duchów, to też moje pierwsze w kolekcji. Dwa takie duchy się tutaj znalazły, jest szkielet, akurat to bardziej może popularna figurka, ale <laughs> oczywiście nie mogło go tu zabraknąć, są nietoperze. Oczywiście w zestawie nie ma naklejek, więc wszystkie tutaj elementy nadrukowane właśnie mm, są <laughs> no właśnie na tej elewacji. Jeśli chodzi o tył opakowania, tutaj chciałabym Wam pokazać, jak to też wygląda. Mamy rzeczywiste wymiary podane tego modelu, dwadzieścia pięć centymetrów szerokości i sześćdziesiąt osiem wysokości. Jest naprawdę strzelisty, jest naprawdę okazały, ale na koniec tutaj tego filmu pokażę Wam moją, mój sposób <laughs> jego ekspozycji na półce, bo oczywiście da się to zrobić i jak najbardziej mam tutaj <laughs> na niego honorowe miejsce w domu. Zestaw można połączyć również z elektroniką. Tutaj na obrazku widzimy, jest propozycja połączenia z baterią i tutaj kablem do zasilania, żeby ta winda, która jest w tej wieży umieszczona, mogła działać, ale automatycznie, bo ona oczywiście już teraz będzie działała, tylko ręcznie się ją uruchamia, a tak to można ją zdalnie sterować. To na pewno będzie dodatkowy, fajny element zabawy. Na pewno to zrobię i kupię tą elektronikę, bo mi się przyda również do innych jakichś <laughs> moich celów.
No właśnie, jest już tu wspomniany wcześniej ten light brick, który zasila z kolei, podświetla obraz. To jeszcze też Wam pokażę samego barona von Barrona, znanego nam właśnie z serii Adventurers. No, powiem Wam szczerze, że ta ilość tutaj tych elementów, która będzie nam się kojarzyła z dzieciństwem, jest tak duża, że choćby z tego tytułu warto ten zestaw kupić. No a w ogóle historie o nawiedzonych domach <laughs> i tego typu różne horrory też zawsze mnie interesowały, więc tu naprawdę bardzo dużo się dzieje. No dobra, tyle jeśli chodzi o opakowanie i wstęp do mojej recenzji. Zapraszam Was za chwilę na obejrzenie instrukcji, bo myślę, że warto, jest tam dużo ciekawych informacji, a następnie przejdziemy do oglądania już zbudowanego modelu. Instrukcja dołączona do zestawu jest naprawdę pięknie wydana, w formie takiej grubszej, zszywanej książeczki. Oczywiście dobrze się to przegląda. Można ją sobie też odtworzyć online, skanując tutaj kod Q R, jeśli by ktoś wolał. No i oczywiście jest wyjątkowa również dlatego, że zawiera nie tylko etapy budowania potrzebne do tego, żeby powstał ten piękny model, ale również gotową historię, którą odkrywamy na kolejnych kartach instrukcji. Zaczynamy tutaj w tym miejscu z przepięknym zdjęciem właśnie wszystkich osób, które zaprojektowały ten zestaw. Główny tutaj, <laughs> że tak powiem, dowodzący właśnie przebrał się za barona. I dowiadujemy się tutaj o tym, że baron podróżował po świecie i zbierał różne artefakty, które gromadził właśnie w tym domu. Niestety jeden z nich był nawiedzony, przez co teraz cały dom <laughs> jest nawiedzony. No ale też dzięki temu można go było otworzyć jako park rozrywki dla zwiedzających. No i dom dostarcza teraz atrakcji, takich oczywiście z dreszczykiem dla zainteresowanych, stąd taka ilość gości, minifigurek oczywiście tutaj w tym zestawie. My dobrze wiemy też, że te artefakty, o których tutaj mowa, które odkrywamy na kolejnych stronach, tutaj pozwoliłam sobie jeden dla przykładu pokazać, czyli na przykład tutaj tą głowę <laughs> Sfinksa. No tutaj wie-, wiemy, że gdzieś tam z Egiptu ją przy, przyprowadził tutaj do tego domu, natomiast my oczywiście wiemy, z którego dokładnie zestawu, w którym dokładnie zestawie taka głowa się pojawiła i to jest oczywiście jeszcze piękniejsze, bo to ma jakby takie podwójne dla nas znaczenie. Sam zestaw, jeśli chodzi o takie kwestie techniczne, zawierał osiemnaście worków z klockami. Jak widać tutaj było to budowanie podzielone mniej więcej tak, że z pierwszych sześciu budujemy podstawę domu, a z kolejnych rozbudowujemy ją w górę i tak naprawdę finalnie ta ostatnia wieża powstaje z worków od numeru trzynastego. No, tutaj na pewno trzeba się skupić, żeby się przy jakimś etapie nie pomylić. W razie co mamy też dołączony w zestawie separator do klocków. On się na pewno przydaje w różnych tam momentach. O, nawet tutaj zobaczcie, akurat mi się taka strona otworzyła, ile tutaj fajnej techniki budowania.
jest zawarte. No i jeszcze tutaj na koniec spis elementów. Ja oczywiście zawsze zwracam uwagę na te, które są dla mnie nowe, których nie mam w kolekcji, bądź nadrukowane i z tego powodu są jakieś też ciekawsze. Tutaj myślę, że takim dla mnie zupełnie nowym elementem, którego nawet nigdzie wcześniej nie widziałam i być może jest rzeczywiście dedykowanym elementem tylko dla tego zestawu, to jest ten element, który rusza się realnie w windzie, ten taki stędzik na dwa krzesełka. Oczywiście możecie mi napisać w komentarzu, jeśli się mylę i jeśli już gdzieś to się pojawiło, ale no cóż, mogę nie wiedzieć wszystkiego. Naprawdę fantastyczna rzecz dla kogoś, kto kojarzy właśnie lata dziewięćdziesiąte i będzie więcej jeszcze rozumiał z tego, co tutaj się tworzy. Tyle na temat instrukcji. Zobaczmy już, jak wygląda gotowy model. Na początek obejrzymy front tego budynku. Jest on utrzymany w takim stylu gotyckim, surowym, który nadaje mu charakteru i powoduje, że widzimy od razu, że to jest nawiedzony dom po prostu, jakiś stary, właśnie straszny i raczej nikt normalny nie chciałby w nim mieszkać, tym bardziej, że jeszcze przed budynkiem mamy mały cmentarz. Tutaj widzimy dwa nagrobki, jeden pięknie nadrukowany i co ciekawe umieszczony tutaj na tym, na tej płytce tak trochę niezgodnie ze sztuką Lego, bo jest wciśnięty między study, nie powinno się tak teoretycznie robić, ale to tylko pokazuje, że no, Lego nam otwiera różne inne możliwości zabawy niż tylko te klasyczne. Znalazł się tu również nietoperz, to bardzo fajnie, bo nie mam ich zbyt dużo, a także dynia. I ta dynia jest umieszczona przez syna projektanta, według jego koncepcji, więc można śmiało powiedzieć, że ten zestaw zaprojektowało sześć, a nie pięć osób, biorąc również tego syna pod uwagę, małego, <laughs> jakby nie patrzeć. Tutaj jeszcze na przodzie budynku mamy piękną tablicę z napisem Dwór Barona, żeby nie było wątpliwości, kto jest tutaj właścicielem. Ona ma też podwójne znaczenie, bo jak wciśniemy tutaj ten klocek, to uruchamiamy tym samym ten świecący klocek, który tam podświetla po drugiej stronie obraz, ale tu już nawet przez te witraże widać, że się świeci. No i kolejny element nadrukowany jest również nawiązaniem do zestawu. Już nie pamiętam dokładnie którego, jakiegoś też z lat dziewięćdziesiątych związanego z rycerzami, nawet tutaj mm, ten napis właśnie również informuje o numerze katalogowym tego zestawu. To jest taka dodatkowa ciekawostka. Główne wejście do budynku jest po prawej stronie. Mamy tutaj podjazd dla wózków, więc bardzo fajnie. To ma też taką rolę, powiedzmy, edukacyjną, ale rzeczywiście wózek mamy w zestawie, więc dobrze by było, żeby miał możliwość wjechać po prostu do środka budynku. A żeby wejść, otwieramy drzwi za pomocą pokrętła. Tutaj z boku jest specjalny mechanizm tak zrobiony, żeby móc je otworzyć na oścież, ale nawet regulować tutaj to przejście, więc to jest kolejny bardzo fajny element tego zestawu.
Tak wygląda tył tego budynku. No nie jest reprezentatywny, bo tutaj głównie mamy ukryty ten skomplikowany mechanizm uruchamiający całą tą windę. Za chwileczkę Wam to pokażę. I mamy tu zostawione też miejsce do tego, żeby podpiąć realnie tą elektronikę, którą, o którą możemy rozbudować ten zestaw. Tak to wtedy będzie wyglądało. Mam tu przygotowaną grafikę właśnie w instrukcji. Podłączamy sobie baterię i dwa te klocki z kablami w miejsce tych pinów i powinno to działać. No nie testowałam tego jeszcze, muszę to kupić, ale z pewnością zrobię. Natomiast oczywiście nie mając tych elementów mechanicznych nadal możemy się tym pobawić. Mamy tutaj z boku pokrętło, które tą windę uruchamia. Naciąga ten łańcuch, tak jak tutaj widzicie, wszystkie tutaj pokrętła pracują. Przez szybę widzimy, jak ta winda zresztą jedzie tutaj nam w górę. I w związku z tym, że tak naprawdę na górze nie ma żadnych pomieszczeń i nie ma gdzie z tej windy wysiąść, o, zobaczcie jeszcze tutaj wyżej, jak to wygląda, no to w momencie, kiedy nasze bohaterki siedzące teraz w windzie dojadą na samą górę, po prostu spektakularnie, uważajcie, spadną w dół. <laughs> No to jest przejażdżka, która naprawdę może mm, zszokować. Ja bym na pewno nie chciała się w takiej windzie znaleźć, bo można dostać zawału serca, ale do pobawienia się jak najbardziej jestem na tak. Pora zajrzeć do środka tego budynku. Żeby go otworzyć, wystarczy po prostu odsunąć dwie te boczne części i otwiera nam się całe wnętrze tutaj budynku. Tak to wygląda. Oczywiście z prawej strony mamy to wejście, które mogliśmy zresztą już testowaliśmy tutaj otwarcie tego. Mogę jeszcze raz to zrobić, żebyście to zobaczyli. Tylko szukam teraz pokrętła na szybko. O, to jest dokładnie to wejście, które już widzieliśmy. Nad wejściem mamy mnóstwo zapalonych świec, żeby było bardziej klimatycznie. Tutaj na początku mamy kasę fiskalną, no bo oczywiście mówimy w tej chwili już o domu, który jest przerobiony na park rozrywki, jakkolwiek to nie nazwać. Posadziłam tam minifigurkę, oczywiście to jest wszystko jedno, jaką posadzimy, bo zasadniczo nie ma tutaj określonej osoby konkretnie oddelegowanej do sprzedaży biletów. Cieszę się, że pojawiły nam się tutaj klocki z nadrukami. To są moje pierwsze takie, mamy je dwa. Tu Wam z bliska pokażę. Z napisem bilet po prostu, ticket zero dziewięć trzy siedem. Szkoda, że nie dwa jeden trzy siedem. <laughs> To byłoby coś. No w każdym razie już tutaj widzimy, jak dużo się w tym budynku dzieje, jak dużo tu jest różnych dziwnych przedmiotów. Na przykład to cudeńko, podobno przywiezione z Himalajów, jeśli dobrze pamiętam, jest powieszone po to, żeby wieszać tu kurtki na tym, na tych takich dziwnych wąsach. No i mamy na środku wspomnianą już wcześniej windę. Posadziłam tutaj już dwie pasażerki. Widać po ich twarzach, że są absolutnie przerażone i wcale im się nie dziwię, ale tą windę uruchomimy sobie może jeszcze raz trochę później, żeby Wam pokazać, jak to z tej strony wygląda. Po lewej stronie mamy już dobrze nam znany totem, <laughs> powiedzmy. To jest klocek, który też był teraz reaktywowany przy okazji dziewięćdziesięciolecia klocka Lego i on się pojawił właśnie zresztą z tą głową tego Sfinksa jako taki mini secik. Na pewno kojarzycie, a jak nie, to zapraszam na moją recenzję raz jeszcze tego zestawu właśnie z klasy, klasików na dziewięćdziesięciolecie klocka Lego. Natomiast zupełnie tutaj z lewej strony, jeśli chodzi o to skrzydło, mamy piękne organy, na których już tutaj jedna osoba gra. Możemy go zdjąć na chwilę, żebyście się im lepiej przyjrzeli. Organy z klawiaturą oczywiście pięknie nadrukowaną, to jest sześć takich mniejszych klocków, które tworzą całe te klawisze tych organów. Nad nimi wiszą dwie oczywiście głowy Anubisa, to też jest easter egg właśnie z zestawów. A skrzynia tutaj obok z tymi um, narzędziami to jest kolejny, kolejna rzecz, którą dołożył od siebie syn projektanta. Tutaj znalazła się nam łopata, szara i kilof, bo tak sobie, że tak powiem, chłopiec wymyślił i niech tak zresztą będzie. Umieściłam tutaj jednego ducha, bo jak tak mi się to kojarzy, jak organy, to musi być też i <laughs> duch od razu. Wyżej z kolei mamy ten obraz właśnie barona, przepiękny klocek nadrukowany na płytce, no to jest mistrzostwo świata i pamiętacie, ja tam wcześniej wciskałam ten napis właśnie z dworem barona i tak to wygląda, że uruchamiamy tutaj mechanizm, podświetla nam się ten obraz, ale zobaczcie, kto się nam tu w rogu pojawia. Tutaj mamy taką zaklętą mumię i to jest właściwie coś, co przyjechało razem z baronem do tego domu i właśnie nawiedziło cały ten dom niestety, więc trochę nasz baron tu przedobrzył. Z kolei wyżej tutaj na piętrach mamy kolejne jakieś um, dziwne przedmioty. Z tego co pamiętam, to to był przedmiot właśnie do wywoływania duchów, stąd też jednego tu umieściłam. Tutaj na strychu za um, pajęczyną mamy różne też e, inne jakieś zbiorowiska, w tym e, z tego co kojarzę kulę Ogela chyba, to się tak nazywało, też do jakichś dziwnych czarów e, potrzebnych. Może lepiej tego nie ruszajmy, bo jeszcze coś się stanie <laughs> i przywoły, przywołamy jakieś dziwne duchy. Tutaj mamy z kolei ołtarz też do jakichś niestety dziwnych rytuałów. Co ciekawe, ten jeden tutaj szkielet, zobaczcie, nie bez powodu ma cylinder. Jest taka sugestia, że tych braci bliźniąt, którzy są w tym zestawie, tych dwóch tutaj takich samych, było tak naprawdę trzech, że to były trojaczki, tylko jeden niestety zawisł tutaj i no cóż, zmarł. Mam nadzieję, że nie jakoś bardzo tragiczną śmiercią. Wąż również jest dodany przez syna projektanta, tutaj jest takich ciekawostek. Nie wiem, czemu tutaj mamy, czy to chyba monitoring może niech będzie, ale jakoś tak dziwnie umieszczony aparat fotograficzny. No i tutaj już wyżej mamy kolejne piętra wieży. Jak uruchomimy tą, yy, zaraz spróbujemy tą windę, To chyba nie z tej strony było pokrętło. Muszę się prze... O, przesiąść. O, zobaczcie, to. To tutaj w oknach będzie widać tą windę mniej więcej, jak ona jedzie. I co ważne, o, zobaczcie, ona kończy tutaj. W taki spektakularny właśnie sposób. Widzimy tutaj panie, które dojechały na górę, ale niestety, jako że jest to winda donikąd, no to muszą polecieć w dół. <laughs> I tak to właśnie tu wygląda. W zestawie mamy dziewięć, a tak naprawdę dziesięć minifigurek, jeśli wliczymy w to jeszcze ten wiszący na górze szkielet. Z tym, że dwie figurki tu widoczne po lewej stronie są takie same, to ci bracia bliźniacy, nawet tak samo ubrani w te garnitury. Ale nie czepiam się tego, bo to oczywiście ma swoją historię w tym zestawie. Najbardziej podoba mi się oczywiście figurka na wózku inwalidzkim, a bardziej w ogóle sam fakt, że jest tu wózek inwalidzki, no bo to kogo tutaj posadzimy, to już nie ma większego znaczenia. W tym kolorze wózek mam pierwszy <laughs> w kolekcji, taki szary, bo zazwyczaj miałam właśnie jakieś takie wyczynowe, sportowe te wózki, więc się bardzo cieszę. To jest oczywiście ten klasyczny wózeczek, gdzie możemy również tutaj kogoś poprosić o pomoc, żeby go popchnął. Pozostałe figurki, no to tak właśnie zwykli cywile, zwyczajnie dosyć ubrani. Jedyny tors, który przykuwa moją uwagę, to ta czarna skórzana kurtka, ale mam już taką w kolekcji, więc też nie robi na mnie jakoś specjalnie wrażenia. Z kolei jedna ciekawsza fryzurka to u tej pani właśnie blondynki, tak ciekawie pocieniowane, krótkie włosy. No i oczywiście duchy, dwa takie same co prawda, no ale nie wiem, na ile duchy mogą się między sobą <laughs> różnić. W kapturach tutaj raczej smutne, no widać, że straszą, nie są raczej przyjaznymi duchami. To moje pierwsze w kolekcji, więc i tak się bardzo z tego cieszę. Jedyne, czego mogłabym się tutaj przyczepić, to tak naprawdę, że te figurki nie mają za bardzo żadnych akcesorii. Dostał, tutaj jedna osoba dostała tylko ten bilet, ten klocek właśnie, który już Wam wcześniej pokazywałam i to tyle. A przecież mogłyby mieć czy jakieś telefony do robienia zdjęć, czy w ogóle aparaty fotograficzne, właśnie telefony do ręki, no i jeszcze tych akcesoriów trochę można byłoby umieścić, tym bardziej, że ten zestaw jest naprawdę dużych rozmiarów. No dobra, podsumujmy. Tak jak obiecałam, pokazuję Wam na koniec moją propozycję ekspozycji tego zestawu na półce. W tej chwili wydaje mi się, że on jest na miejscu honorowym jeszcze bardziej niż dotychczas stała Barakuda u mnie. Trochę to się zmienia, ale naprawdę ten zestaw zasłużył na wyjątkową ekspozycję. Jest okazały, jest duży, jest taką chlubą mojej kolekcji. Raz jeszcze dziękuję za to, że go dostałam, <laughs> że w ogóle miałam szansę wzięcia udziału w LEGO Masters i dzięki temu trafił on do mojej kolekcji. Mam nadzieję, że moja recenzja się Wam podobała i zapraszam wkrótce na kolejne moje filmy. Trzymajcie się. Cześć!